Cześć, z tej strony Karol z kanału Karol remontuje, a ja już jestem po tynkach. Chcecie wiedzieć, ile wyszły mnie takie tynki? Oglądajcie do końca. Nie po to się przykładałem do wygłaskania i wylizania ścian, żeby właśnie teraz nakładać dwucentymetrową warstwę tynku cementowo-wapiennego albo co gorsza gipsowego. Ściany są idealnie wygłaskane praktycznie w każdym pokoju. Oczywiście trzeba je tylko przygotować. U mnie y, będą tynki z kleju do zatapiania siatki i siatki. Będzie to bardzo cienka warstwa, około dwóch, trzech, może czterech milimetrów. Wtopione w to będzie, wtopiona w to będzie siatka zbrojeniowa. Przewody już są w miarę pochowane. Chciałem je wkładać jeszcze do puszek, ale mi się nie pomieściły, bo zostawiłem zbyt duże kikuty. Jeszcze w tych kołnierzach są. I mam tak naprawdę przygotowane pokoje, wy, wyszlifowane, wygłaskane z takich purchli i to mam wszystko przygotowane pod gruntowanie. Pierwsza, pierwszą rzeczą, rzecz, którą będę robił, to właśnie tutaj garderobę będę tynkował i ten pokoik. A to właśnie dlatego, żeby się nauczyć. Przed samym tynkowaniem, przed samym nakładaniem tego kupiłem sobie takie uszczelki, listwy przyokienne. Bardzo fajna sprawa z taką pianką yy, klejącą i to się montuje do ramy okna. Ja sobie w pionie to wszystko zamontowałem pod laser. Do tego tutaj się zrywa się w taśmę yy, i to jest w ogóle genialna sprawa. Ja nie wiedziałem, że coś takiego jest. Zrywa się taśmę i do tego montuje się folię później. Jak jest folia, hop, pyk, śmiało się montuje i jest odcięcie. Tu jest rowek na tynk, a tutaj jest na, na folię. Trzyma, popatrzcie jak trzyma, bardzo mocno trzyma, także świetna sprawa i nie trzeba się bawić w jakieś maskowanie taśmami. Potem, potem jak już będzie wytynkowane, to podchodzi się i tylko ten malutki kawałek odrywa się, zostaje uszczelka. No genialna sprawa, powiem wam szczerze, koszt takiej listwy to jest parę złotych, a, a fajnie, bo potem równiutkie wykończenie przy oknie będzie. Dobra, jak już mamy zamontowaną, e, na, zamontowane nasze listwy, folia przymocowana do takiego kawałka, który ma taśmę, można zamontować deskę. I ja robię to tak, że znowu ustawiam laser, mniej więcej, żeby też się zgadzało tutaj, że to jest troszeczkę kontrozwarty. Jak sobie bym zmierzył teraz linię stąd do ściany i stąd do ściany, to bym wiedział, czy to jest kontrozwarty. Yy. I popatrzcie, i teraz do tej kreski śmiało montujemy sobie naszą deskę. Tam niech minie sobie. Nie, będzie pod. Dobra. I tak, tutaj montujemy do kreski. Tylko tu mi coś podeszło. Aha, to jest wiertło.
Jak tu jest zamontowane, to z górą już nie ma problemu. Można sobie tak samo ustawić, przesuwając. O. Patrzymy tylko, gdzie jest listwa. Jeśli chcemy zostawić sobie troszeczkę więcej miejsca na narożnik, to sobie zostawiamy, cofamy tą deskę jeszcze. I tutaj mamy tak naprawdę już przygotowaną płaszczyznę, żeby wytynkować i to wszystko ładnie liznąć. Urabiam zwykłą zaprawę tynkarską Atlasa na takie masełko i idę, biorę się za tynkowanie. A narzucam sobie taką pacą zwykłą, ręczną. Okula- oczywiście ja zakładam zawsze okulary do tynkowania, bo już dwa razy wpadł mi kawałek tego piasku, także wolę nie ryzykować. A jeśli chodzi o samo narzucanie, to to jest prosta sprawa, po prostu rzucam tak, może nie jak najwięcej, ale tak, żeby nie brakło tej zaprawy. I nie przejmuję się, że gdzieś tam spadnie, bo potem zawsze mogę poprawić, hop, i dorzucić. Jeśli chodzi o zużycie, to w zależności od grubości e, oczywiście, ale średnio na takie okno przy grubości półtora dwa centymetry to idzie półtora worka. Więc nie marnujemy. I wciskam zawczasu, później jest łatwiej to ściągnąć. A jak trzeba wyżej, wyżej wejść, to oczywiście z wiaderka. Łatwiej się rzuca wszystko. Łatwiej się rzuca w dół, niż jakby się miało rzucać w górę. I teraz prosta sprawa. Biorę sobie, tak jak tutaj jest na tej listwie taki rancik. O, to o ten rancik zahaczam i według tego rantu ściągam. Oczywiście od razu widać, gdzie trzeba dołożyć, nie? I zostawiam. Przyjadę jeszcze. O. I zostawiam do wyschnięcia. Na to jeszcze będzie szła e, siatka z klejem. Tak, trzy obrobione glify. Za chwilkę będę mógł deskę zdejmować. I montujemy jeszcze narożniczki z siatką. sto czterdzieści osiem. Jeszcze dobrze jest przeczyścić ten rancik, przeskrobać. O, do przerobienia jeszcze ten klej, ale na narożniki może być dobry, bo jest dosyć gęsty.
Klej, który ja używam, jest to Atlas Gravis U, zaprawa klejąca do styropianu i zatopienia siatki. Jak masełko jest?
Zaraz będzie.
Jeszcze musi się przerobić.
Dajmy mu chwilę.
I trzeba pamiętać, że najpierw zaciągamy klej na ścianę, a dopiero potem wtapiamy siatkę, nie na odwrót. A ja to, Karolu, widziałeś, jeszcze inaczej zaciągam klej. Bo ja sobie płaską stroną zaciągam najpierw.
No właśnie, płasko jest lepiej, wydaje mi się.
Ale... A dopiero potem ząbek z tego robię, nie? No to powiem ci, że na dwie, na dwa razy, na dwóch to jest dziesięć razy szybciej. Niż jak ja się wtedy pierdzielę, wiesz, samemu tu naciągnąć, tu przyciąć, tu coś zrobić. Dobra, weź, ja mam mniejszy ząbek.
Ale na moim będziesz miał więcej kleju. Chociaż.
To i tak dużo będzie. Dobra. Chcesz, możesz następne naciągać.
Człowieku, u mnie z tym chłopakiem to rozmawiałem, on jest trenerem, nie?
No.
To były koszykarz. On wie jak to
Funkcjonuje. <laughs>
funkcjonuje. Kurwa.
Znaczy akuracik prawie wyszło. Prawie wyszło idealnie. No, zakład też wyszedł, wyszedł dobry. I środeczek. I na boki. No i tak to robota idzie. Teraz trzeba pamiętać, że tutaj nisko musimy dokładniej trochę robić, bo mamy yy, niż, niższą posadzkę niż na dole. Na dole było dwadzieścia pięć centymetrów, jeszcze wiesz, yy, do posadzki, a tutaj mamy chyba osiem albo dziewięć. Także tu niżej trzeba też w miarę tam wyrównywać. Ja już nie pamiętam, ile tu pójdzie styropianu, czy pójdzie czwórka styropianu na dole? Wiesz, dużo mniej, nie?
No.
No i pierwsza warstwa zrobiona na tym kawałku. Jak podeschnie, trzeba lekko przeszlifować te zadziorki i nakładać trz-, drugą warstwę. Tutaj od schodów w tą stronę już są dwie warstwy, więc fajnie wygląda. Druga warstwa praktycznie przykryła. Natomiast popatrzcie, pierwsza warstwa, no niestety cała nie przykryła. Yy, gdzieś te łączenia fug wychodzą, trzeba jeszcze naciągnąć. Ale to nie jest najważniejsze, bo jeśli trzeba, to można polecieć i trzecią warstwę. Ważne jest to, żeby później taką e, gładź, bo nie wiem, czy będzie widać, może tutaj jak słońce pada bokiem, to jest tak jak zaciągnięte, prawda? Szału nie ma, dupy nie urywa. Im gorzej zaciągnięte, tym gorszy tynk. Myślę, że trzeba by było sobie zadać troszeczkę trudu i to wygąbkować. Czyli bierzemy gąbkę, pacę z gąbką i w momencie podsychania po prostu trzeba to wszystko wygąbkować, wygładzić. Wtedy tynk wychodzi jak taki elegancki cementowo-wapienny. Przed każdym, przed każdym nakładaniem warstwy bierzemy sobie pióro I ze wszystkich strupków, tu nie będzie widać, ale tutaj będzie widać. I ze wszystkich strupków przeczyszczamy sobie. O. I jak już mamy wszystko zaciągnięte, chwilę trzeba poczekać, aż delikatnie zacznie przysychać. Nawet jeszcze wydaje mi się, że w tym momencie jest jeszcze za wcześnie. Gąbka, gąbka ważna, żeby była dobrze zmoczona. Ja mam kuwetkę, ale przydaje się takie pudełko do rolowania, takie dla, jak glazurnicy mają. Lekko zwilżona gąbeczka, światło jak najbardziej przy ścianie, wtedy widać nierówności. O. I gąbkowanie. Niedużo wody, niedużo, ja to sobie nawet o tak rozprowadzam kawałek. I za chwilę wracam, przycieram. Panie, ciężka robota, dużo się schodzi, ale efekt bardzo fajnego takiego e, jak tynk cementowo-wapienny, prawda? Ten piasek wychodzi. Później troszeczkę przytrzeć jeszcze. O. Tu, a tutaj. I ruchy robimy takie okrąż, okrążne, okrężne. Wtedy się nie wypłukuje to wszystko. A jeśli gdzieś się zdarzy, że dacie tak jak ja tutaj za dużo wody w jedno miejsce i ten, ta strukturka jest trochę inna, to trzeba chwilkę poczekać i za chwilkę do tego wrócić. No i niestety dużo roboty, trzeba wszystko tak. Tak przedstawiają się tynki już wyschnięte, na gotowo, przytarte. No nie wiem, czy będzie widać z bliska, ale widok jest taki jak piasku, jak tynku cementowo-wapiennego. Taki piaseczek wyszedł. Bardzo estetycznie to wygląda i szczerze Wam powiem, że chyba tylko e, tyle. I pomaluję to po prostu farbą gruntującą. Nie będę kładł na to żadnych gładzi. E, wydaje mi się, że jest bardzo fajnie. Czy jest pion, czy nie ma pionu, no to tutaj wszystko za- zależało po prostu od tego, czy ściana jest równo wymurowana, bo warstwa tego tynku jest naprawdę cieniutka, ale wychodzi bardzo fajnie. Nie wiem, czy widać.
Tutaj ten glif jest jeszcze w miarę mokry, bo przed chwilą go robiłem. Natomiast ta ściana już jest wyschnięta. Także jestem bardzo zadowolony z tynków. No dobra, jest końcóweczka, tynki zrobione. E, wymęczony, upocony. Pomagał mi kolega. E, we dwóch zajęło nam to naciąganie siatki około trzech dni, natomiast wszystkie duperelki, glify ja potrzebowałem na to jeszcze samemu trzech, czterech dni i jeszcze żona mi pomagała zacierać to wszystko na koniec. Także tynki wyszły bardzo fajnie. A teraz przechodzimy do kosztów. Ile wyszło mnie kosztów? Ogólnie trzeba powiedzieć, że mamy tutaj dwieście dwadzieścia... Kurde, jeszcze będzie mi mucha latać. Łącznie mam tutaj dwieście dwadzieścia metrów i zużyłem na to czterdzieści cztery worki zaprawy Atlas Gravis U. Jest to zaprawa do yy, klejenia styropianu i do zatapiania siatki. Jeden worek kosztował mnie dwadzieścia osiem złotych, więc łącznie za kleje wyszło mnie to tysiąc dwieście trzydzieści dwa złote. Do tego trzeba doliczyć siatkę elewacyjną, gdzie zużyłem tutaj cztery rolki. Każda rolka po sto sześćdziesiąt złotych, czyli doliczamy sobie osiemset złotych. Takie rzeczy jak listwy przyokienne, narożniki, te z siatką na rogi przy glifach, to jest koszt łącznie trzysta czterdzieści złotych. dwieście dziesięć za listwy przyokienne i sto trzydzieści za listwy narożne. Można do tego doliczyć jeszcze trochę narzędzi, kupić packę do przycierania. I tutaj sprawdza się najbardziej packa gąbkowa, niefilcowa, packa gąbkowa, bardzo fajnie się nią przyciera. Łącznie, łącznie za tynki wyszło mnie dwa tysiące czterysta trzydzieści dwa złote. I jak to sobie szybko przeliczymy na koszt, na metry, na dwieście dwadzieścia metrów, to wychodzi nas około jedenastu złotych. Myślę, że byłoby dużo drożej, gdyby ekipa tynkarzy robiła, bo wydaje mi się, że około czterdziestu złotych albo trzydziestu pięciu złotych teraz biorą za metr kwadratowy. Więc łatwo sobie przeliczyć, jakie są oszczędności i czy to się opłaca. Myślę, że to było na tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.